Dzień dobry Państwu, Kamil Klimczak, witam Państwa w kolejnej naszej rozmowie. Dzisiaj wracamy do tematu naszego cyklu, do tematu Rodezji, a jak będzie o Rodezji, no to oczywiście po drugiej stronie łącza Andrzej Połosak. Witam Cię serdecznie.
Witam Ciebie, Kamilu, witam wszystkich Państwa i tradycyjnie pozdrawiamy również kilka osób. Po pierwsze doktora niedohabilitowanego, po drugie magistra niedodoktoryzowanego i po trzecie, Kamilu, pewnie wiesz, o kogo mi chodzi, to sam powiedz.
Tak, pozdrawiamy również redaktora niedonarcyzowanego i zgodnie z naszą sakralną tradycją życzymy im wszystkim usunięcia ich deficytów, tak, które wymieniliśmy przed chwilą. Pozdrawiamy i przechodzimy do tematu. Proszę Państwa, a no jeszcze zachęcam do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy, wsparcia kanału, dane w opisie. Dzisiaj, proszę Państwa, porozmawiamy o, oczywiście w dalszym ciągu pozostajemy na, wśród rozważań wokół Rodezji, natomiast dzisiaj zajmiemy się wpływem czegoś takiego, co nazywa się trybalizmem. Trybalizm to pewnie Państwu niewiele mówi, ale jak wklepiecie w Google'a, to oznacza to plemienność. Natomiast właśnie chodzi o wpływ tego trybalizmu na sytuację w Rodezji, na, na przebieg wojny w Rodezji. No więc może zacznijmy właśnie od samego doprecyzowania trudnego słowa trybalizm, a potem już będziemy, będziemy się zagłębiać w tematy rodezyjskie.
Trybalizm, czyli plemienność, to jest y, pewna doktryna, czy też zespół cech mówiąca, że podstawowym punktem lojalności nie jest naród, nie jest religia, nie jest imperium, ale właśnie plemię, czyli, yy, czyli grupa ludzi powiązanych ze sobą nie więzami rodzinnymi, czyli więzami, yy, więzami powinowactwa rodzinnego, a właśnie więzami krwi, ale szerzej niż poszczególne rodziny czy rody. To znaczy, mogą to być osoby wzajemnie się nieznające, natomiast pochodzące z grupy, która rzeczywiście jest powiązana ze sobą pokrewieństwem, chociaż jest to pojęcie o wiele szersze niż kwestia rodzinna. Bardzo często plemiona są tworami przednarodowościowymi, przednarodowymi, dlatego że w przypadku narodowości i narodów nie mamy tutaj do czynienia z, z prostymi więzami krwi, poczuciem przynależności do pewnej całościowej grupy kulturowej czy politycznej. Natomiast w przypadku plemienia zawsze musi występować ten element pokrewieństwa, mniejszego czy większego, natomiast w innym zupełnie aspekcie niż pokrewieństwo rodzinne.
Mhm. No to w takim razie jak ten trybalizm wpływał na działania w Rodezji? Zwłaszcza chodzi mi o tą wojnę partyzancką, która miała miejsce przez wiele lat w Rodezji. No bo przypomnijmy, jeśli ktoś nie oglądał poprzednich materiałów z naszego cyklu, to serdecznie polecamy, żeby się zapoznać z całą historią tego straszliwego, rasistowskiego reżimu rodezyjskiego, jak go przedstawiano w tak zwanym wolnym świecie. No ale właśnie, no to, to jak to wpływało na tą sytuację, czy to działało na korzyść rządu, czy na korzyść partyzantów, czy może jeszcze inaczej.
To może zanim zaczniemy odpowiadać na to pytanie, no to trzeba by było nakreślić pewne tło historyczno-polityczne, które tak naprawdę doprowadziło do wybuchu tych działań zbrojnych na terenie Rodezji. A tło to zaczyna się gdzieś tak w listopadzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, dlatego że właśnie tego dnia, w listopadzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, premier Rodezji Południowej jeszcze wtedy, Rodezja Południowa, bo przypomnijmy dla tych, co nie oglądali wcześniej naszego cyklu, Rodezja na samym początku, to znaczy w latach dwudziestych dwudziestego wieku, dzieliła się na Rodezję Południową, czyli późniejszą właśnie tą Rodezję omawianą przez nas, i Rodezję Północną, czyli dzisiejszą Zambię ze stolicą w Lusace. W Zambii praktycznie nie prowadzono takiego zakrojonego na szeroką skalę osadnictwa białych ludzi pochodzenia brytyjskiego. Natomiast jedenastego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku Ian Douglas Smith na czele swojego rządu podpisuje jednostronną deklarację niepodległości, tudzież oficjalnie nazywaną Deklaracją Niepodległości. Tutaj pewnie zaraz wjadą zdjęcia pokazujące moment podpisania tejże deklaracji, jak też dokument tejże deklaracji, bo to jest w ogóle bardzo ciekawe. No i podpisanie tej deklaracji może nie było szokiem zarówno dla Wielkiej Brytanii, jak też światowej opinii publicznej. Spowodowało to zresztą ze strony Imperium, czy przepraszam, już Wspólnoty Narodów, podjęcie szerokiej gamy środków zaradczych służących docelowo obaleniu premiera Iana Smitha, jak też w perspektywie dalszej przekształcenia państwa rodezyjskiego w kraj, którego założenia polityczno-ideowe byłyby zgodne z wytycznymi Organizacji Narodów Zjednoczonych ogłoszonych w roku Afryki Organizacji Narodów Zjednoczonych. Rok Afryki, przypomnijmy, to jest rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, promocja trybalizmu, właśnie plemienności, panafrykanizmu, odrzucenia dziedzictwa kolonialnego, a tak naprawdę szerzej europejskiego i tak dalej, i tak dalej. Po pierwsze już trzynastego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, czyli dwa dni po ogłoszeniu jednostronnej deklaracji niepodległości, Wielka Brytania postanowiła o wprowadzenie, wprowadzeniu, przepraszam, embarga totalnego na Rodezję. No, liczono, że spowoduje to wewnątrzrodezyjskie niezadowolenie społeczne, które doprowadzi do obalenia rządu Iana Smitha i oddania władzy w ręce tak zwanej czarnej większości, zgodnie zresztą z założeniami opisanej już y, przez nas wcześniej we wcześniejszych odcinkach cyklu doktryny No Independence Before the Majority Rule, zwanej też doktryną NIMBara albo doktryną Macmillana. To się jednak nie stało. Do obrony samostanowienia Rodezji włączyła się Portugalia. Posiadała wtedy w Czarnej Afryce, tak zwanej Czarnej Afryce, znaczne posiadłości zamorskie, zwane stanami zamorskimi, i miała w tym rejonie świata żywotne interesy. Rodezja położona była pomiędzy portugalską Afryką Zachodnią, czyli Mozambikiem i Portu-, przepraszam, Angolą, i portugalską Afryką Wschodnią, czyli dzisiejszym Mozambikiem, a istnienie państwa, które bez zastrzeżenia przyjmowałoby obecność kolonialną w Afryce, leżało zresztą w interesie się port łączące Angolę z Mozambikiem. Po drugie, początek lat sześćdziesiątych to, to jest taki okres, gdzie powstawać zaczęły ugrupowania nacjonalistyczne, przy czym ten nacjonalizm bardzo dużych, w dużym cudzysłowiu, dążące zresztą do zapewnienia niepodległości krajowi znanemu wówczas jako Rodezja Południowa, na właśnie tych opisanych zasadach No Independence Before the, the Majority Rule oraz zasadach Roku Afryki. Te zasady Roku Afryki zresztą wpłynęły na tą doktrynę Macmillana, którą żeśmy opisywali wcześniej, natomiast celowo to pojęcie nacjonalizmu ukułem w bardzo dużych, dużym cudzysłowiu, dlatego ugrupowania tworzone przez ludność czarnoskórą nie odwoływały się ani do pojęć naród czy państwo narodowe. Afrykański nacjonalizm to przede wszystkim dla nich było pojęcie czy oparcie się na tożsamości plemiennej, czyli tym trybalizmie, który, o którym w sprawach społecznych, jak też politycznych. Ugrupowania te zresztą zaczęły w połowie lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku szereg działań o charakterze partyzanckim, yy, przez nie same określane jak tak zwana druga Chimurenga, czyli druga wojna partyzancka. Pierwsza Chimurenga, przypomnijmy, odbyła się, jeszcze była stłumiona, to jest przełom lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, w momencie, kiedy jeszcze istniała Federacja Rodezji i Niasy, co zresztą pewnie sobie w innym odcinku cyklu omówimy. Przez Rodezyjczyków, zarówno białych, jak i czarnoskórych, walki te określane były mianem Bush War. W polskich publikacjach bardzo często można też spotkać się z określeniem jako wojna w buszu albo wojna o dżunglę.
No dobrze, no i jak ten, jak ten trybalizm na to, na to wpływał? No bo jeśli promowano plemienność, no to tak, ja nie znając się za bardzo na tematyce, wydaje mi się, że to raczej działało na niekorzyść tych partyzantów, no bo skoro, skoro plemię przede wszystkim, no to nie tylko walczyli z siłami rządowymi, ale jeszcze mogli się naparzać, mówiąc kolokwialnie, między sobą.
Tak, oczywiście. I na początku lat sześćdziesiątych, w momencie jeszcze kiedy, kiedy zarówno Rodezja Północna, jak i Południowa były jeszcze koloniami brytyjskimi, pomimo tego, że Rodezja Południowa była samorządną kolonią, te afrykańskie ugrupowania nacjonalistyczne, takie nazwijmy, podzieliły się na dwie grupy.
Pierwszym ugrupowaniem był Afrykański Ludowy Związek Zimbabwe i w swoich założeniach była to grupa, była to taka organizacja reprezentująca w założeniach, podkreślmy, całą antyrodezyjską czarną opozycję, niezależnie od przynależności plemiennej. Miała ona swoje zbrojne ramię, czyli Afrykański Ludowy Związek Zimbabwe, przepraszam, Afryka, Ludowa Rewolucyjna Armia Zimbabwe, czyli zwana pod skrótowcem ZIPRA, wywodzącym się zresztą od jej angielskiej nazwy, bo to było Zimbabwe People's Revolutionary Army. I co ciekawe, pomimo deklaratywnej ponadplemienności, skład osobowy zarówno ZAPU, jak i ZIPRA wywodził się w przeważającej części z plemienia Ndebele. Plemię Ndebele zamieszkuje południe Rodezji Południowej ówczesnej, a przywódcą obu ugrupowań był Joshua Nkomo. Tutaj proszę o zdjęcie Joshua Nkomo, jak ten pan wyglądał, proszę bardzo. Ludowa Rewolucyjna Armia Zimbabwe była wspierana sprzętowo, wyposażeniowo i szkoleniowo przez Związek Radziecki. Natomiast mieliśmy jeszcze drugie ugrupowanie, tak zwane ugrupowanie nacjonalistyczne, czyli Afrykańską Narodową Unię Zimbabwe. Była to organizacja troszeczkę innego typu, dlatego że ona zaczynała swoje istnienie jako nielegalna partia polityczna. Skład tejże partii politycznej wywodził się przede wszystkim z grupy plemienno-językowej Shona, czyli północ, w przybliżeniu północ dzisiejszego Zimbabwe, i przewodniczącym tejże partii politycznej był Robert Mugabe, znany już bardziej w Polsce, późniejszy zresztą wieloletni prezydent Zimbabwe. ZANU, czyli, czyli Zimbabwean African National Union, Chiny, natomiast zbrojnym ramieniem ZANU była ZANLA, czyli Afrykańska Narodowa Armia Wyzwoleńcza Zimbabwe, się jako Zimbabwe African National Liberation Army. Co więcej, to chińskie wsparcie na ogół było dość niewystarczające, dlatego w przeciwieństwie do ZIPRA, nastawionej zresztą priorytetowo na zbudowanie sprawnej siły zbrojnej opartej o uzbrojenie konwencjonalne, ZANLA skupiała się, czyli ta prochińska jakby, czy bardziej wspierana przez Chiny partyzantka plemienia Shona, wspierała się, skupiała się, przepraszam, przede wszystkim na prowadzeniu działań partyzanckich, propagandowych wśród czarnoskórej ludności wiejskiej, zgodnie zresztą z maoistowską teorią tak zwanej wojny chłopskiej, autorstwa profesora Waldemara Dziaka na temat, na temat doktryny maoistowskiej. Zresztą, co ciekawe, to według tej partyzantki Zanla było to przygotowanie ludności czarnoskórej wiejskiej do działań walki partyzanckiej pod koniec zresztą wojny w Rodezji, ale dojdziemy do tego. Co ciekawe, bazą działalności zarówno Zanla, jak i Zanu była Zambia i Mozambik, czyli te afrykańskie państwa, które pozostawały w dość bliskich stosunkach z Chińską Republiką Ludową. Z uwagi, co ciekawe, na gorszy poziom wyposażenia, partyzanci wspierani przez Chiny zazwyczaj nie nosili umundurowania, dlatego że Zipra z kolei to miała mundury, miała własne swoje barwy, natomiast tutaj w przypadku tych wspieranych przez Chiny partyzantów tutaj bardzo rzadko zdarzały się, jeżeli w ogóle się zdarzały jakiekolwiek, jakiekolwiek elementy umundurowania. I w ogóle taktyka działań przygotowawczych stosowana przez obie te armie partyzanckie, czyli Zanla i Zipra, przedstawiała się mniej więcej propagandowo-indoktrynacyjne, zachęcały miejscowych do śpiewania tak zwanych pieśni wyzwoleńczych, w zamian domagały się żywności, schronienia, a bywało także, że i kobiet, a nawet alkoholu. Kiedy członkowie organizacji partyzanckich podejrzewali miejscowych wstąpienia, przepraszam, do Rhodesian African Rifles, czyli oddziałów armii rodezyjskiej, jakich służyła ludność czarnoskóra. Miejscowi najczęściej byli dość wymyślnie karani poprzez przebijanie bagnetami, włóczniami, wybijanie oczu, czy też obcinanie warg i języka. Nierzadko tego rodzaju kary miały miejsce przy okazji różnego rodzaju obrzędów plemiennych, w obecności czarowników chociażby. Poza wyżej wymienionymi karami zdarzały się też rajdy ugrupowań partyzanckich na szkoły, mające tam na celu zdobywanie rekrutów do oddziałów partyzanckich.
No to bardzo ciekawy taki, no ciekawy, interesujący, bo, bo finał był, był często, tak jak omawiałeś, nieciekawy. To, co robiły te różne oddziały partyzanckie, więc to trochę wbrew takiej, cytując klasyka, romantycznej legendzie czarnych bojowników o wolność. Nie tylko, że wobec białych były różne, różne akty przemocy, to wobec swoich, wobec przedstawicieli tej samej rasy również.
No tak, zwłaszcza że w Rodezji nie istniało coś takiego jak apartheid, to znaczy prawa polityczno-społeczne miał każdy, kto poczuwał się do bycia częścią tak zwanej brytyjskości, czyli tego Britishnessu, który żeśmy wcześniej omawiali. Tutaj chociażby premier Abel Muzorewa czy, czy, czy prezydent Joshua Gumidi są tego najlepszymi przykładami. Przez historię są wołani białymi suprematystami, natomiast jak się spojrzy się na ich zdjęcia, o tutaj widzimy właśnie zdjęcia tychże panów, no to ostatnią rzeczą, o której byśmy pomyśleli, jest to, że byli oni biali. Także te walki partyzanckie, czy też przeciwdziałanie tym walkom nie miały w Rodezji, w odróżnieniu od, od Afryki Południowej, charakteru ściśle, stricte rasowego.
No i no właśnie, no to pokazuje, to pokazuje jak to, jak to wyglądało, że to nie był taki reżim stricte, jak nam się wmawia, rasistowski. No i jakby jaki był ciąg dalszy tych różnych niesnasek, prawda, plemiennych, bo one chyba no, nie ustały potem szybko.
No, zanim jeszcze do tego dojdziemy, to myślę, że upłynie ze trzy odcinki naszego cyklu, bo jest bardzo dużo rzeczy do omówienia, jeżeli chodzi o kwestie wojenne. Natomiast można jeszcze powiedzieć, że powiedzmy to, ale powiedzmy jeszcze o uzbrojeniu partyzanckim, dlatego że uzbrojenie tychże ugrupowań partyzanckich składało się najczęściej z broni ręcznej produkcji radzieckiej, a także ich chińskich odpowiedników. Używano powszechnie karabinów maszynowych P P S, A K czterdzieści siedem, S K S, granatników R P G dwa, R P G siedem. Szkoleniowe ZAMI bardzo często były też wyposażane w pociski rakietowe przeciwlotnicze, czy to klasy Igła, czyli, czyli pociski takie podobne do amerykańskich Stingerów, czy też ziemia powietrze SAM siedem, czyli klasy właśnie malutka. Malutka czy igła to są, to są rakiety bardzo dobrze znane na przykład w Polsce. Kto ciekaw, proszę wygooglować. Natomiast tu jest jeszcze a propos tych walk bardzo ciekawy wątek, dlatego że po wycofaniu się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Portugalii z terenów dzisiejszego Mozambiku, armia rodezyjska rozpoczęła jeszcze walkę z partyzantami Frelimo, czyli Frente de Liberação de Szczerze mówiąc, w ogóle nie znam języka portugalskiego, to jest koślawe tłumaczenie po prostu nazwy tej organizacji. I tak naprawdę to był jeden z najcięższych przeciwników dla armii rodezyjskiej, dlatego że Frelimo, które w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku z nadania Portugalczyków przejęło władzę w Mozambiku, to były oddziały, które potem w niedługim czasie przekształciły się w regularną mozambicką armię. Organizacja posiadała ciężkie uzbrojenie, w tym pancerne, przeciwlotnicze, no i zorganizowane były po prostu jak regularne wojska, czego potem pokłosiem było to, że bardzo szybko przekształciło się to w wojska regularne. No i tutaj możemy już płynnie przejść do pewnego podsumowania dzisiejszego odcinka. Czy masz, Kamilu, jakieś pytania?
No właśnie, no to w takim razie, w takim razie, yy, czy nie było próby ze strony sił rządowych wygrywania jakoś tych niesnasek plemiennych, to znaczy no klasyczne divide et impera, tak? Tutaj tu są dobrzy czarni, a tu są źli czarni. To plemię to są dobrzy czarni, a tamci złe. Tamci źli. No.
Oczywiście, że były, chociażby tutaj y, mamy do czynienia ze stworzeniem oddziałów czarnoskórych Rodezyjczyków w rodezyjskich siłach bezpieczeństwa, czyli Rhodesian Security Forces. Rodezyjskie Siły Bezpieczeństwa, to tak się wojsko po prostu nazywało. Były to takie oddziały jak Rhodesian African Rifles, czyli oddziały piechoty strzeleckiej rodezyjskiej czarnej, a również oddziały, które można nazwać piątokolumną partyzancką, czyli Fumo Revanchu, bardzo często oddziały maskowane, quasi-partyzanckie, które tak naprawdę działały na rzecz rodezyjskich wojsk. Natomiast, co ciekawe, nieliczni polscy badacze tematów związanych z Rodezją, jak Andrzej Olejniczak chociażby, który jest, który jest tam nakładem wrocławskiego oddziału I P N-u, ukazała się taka no, duży, dość duży artykuł Walka rodezyjskich sił bezpieczeństwa z terrorem komunistycznym, mniej więcej tak ten artykuł się nazywał. On twierdził, że te wszystkie ugrupowania partyzanckie były tu ugrupowania stricte komunistyczne. Natomiast anglosaskie z kolei publikacje na ten temat zwracają uwagę, że były to najczęściej organizacje właśnie oparte na strukturze plemiennej, kierujące się chociażby zapomnianymi już w wojskach rodezyjskich, czy też nie, w Rhodesian African Rifles, czy właśnie w tym Pfumo Rewanhu, tradycjami pierwotnymi. Wielka Brytania, znaczy te ugrupowania w ogóle partyzanckie miały też nadzieję, że Wielka Brytania po wprowadzeniu embarga na Rodezję pójdzie za ciosem i rozpocznie z ich wsparciem interwencję zbrojną mającą na celu obalenie rządu Iana Smitha, co zresztą się nie stało. I dlatego właśnie, że się tak nie stało, organizacje partyzanckie zmieniły front, pozyskując broń, doradców i doktryny z państw Układu Warszawskiego i Chin. To znaczy myślę, że Wielka Brytania przespała tę zmianę i oni z jednej strony chcąc obalić Smitha, z drugiej strony do końca nie chcąc doprowadzić do tego trybalizmu, chcieli wyszukać jakichś Rodezy-, Rodezyjczyków demokratycznych, co zresztą się nie stało, bo liberalnych Rodezyjczyków to, to raczej nie było. Zresztą te ruchy liberalne, nie licząc na południu Afryki, nie licząc partii Liberal Progressive Party, tam Colina Eglina czy Frediego van Zyl Slabberta, to w R P A sąsiednim, to raczej nie miały się nigdy dobrze. Także czarnych liberałów za bardzo Brytyjczykom się nie udało znaleźć. Natomiast potem zaczęły one wspierać, znaczy Brytyjczycy i Wspólnota Narodów zaczęła wspierać Roberta Mugabe, bo pamiętajmy, że to jest okres po, po podpisaniu komunikatu szanghajskiego w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, gdzie no praktycznie przez te kilkanaście lat Stany Zjednoczone i Chiny no to byli sojusznicy, natomiast Mugabego e, wspierały Chiny, także zaczął go wspierać również Zachód. No i jeszcze taki kamyczek do ogródka, czy bardziej przypomnienie, poszczególne organizacje partyzanckie z uwagi na ich odmienne pochodzenie plemienne też walczyły między sobą, to, także to, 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 to jest to ta kwestia, którą wspomniałeś na początku. Badacze anglosascy, między innymi Ian Pringle czy Richard Wood, twierdzą, że szkolenia wymienionych organizacji partyzanckich podejmowały się też państwa zachodnie, szczególnie kraje nordyckie, Finlandia, Szwecja i Dania. A zresztą umo- współpraca umownie pojmowanego Wschodu i Zachodu przeciwko Rodezji pomimo zimnej wojny będzie jedną z cech charakterystycznych tego okresu. Co z kolei daje asumpt siłom rodezyjskim, czy bardziej też środkom przekazu masowego w Rodezji, mówienia na przykład o holenderskim ruchu komunistycznym, czy komunistach z Danii, czy rządzie komunistycznym Szwecji, z uwagi na właśnie wspieranie ruchów partyzanckich w Rodezji przez te państwa. Niekoniecznie tylko sprzętowe, ale również szkoleniowe, propagandowe, wszechstronne.
No to bardzo interesujące. Myślę, że tu stawiamy kropkę w takim razie. Ciąg dalszy nastąpi. Moim Państwa gościem był Andrzej Połosak. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję również Tobie i dziękuję wszystkim Państwu, że nadal chcą nas oglądać.
Dziękuję Państwu za uwagę. Jak zawsze zachęcam do kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy, do wsparcia naszego kanału finansowo. Dane są w opisie. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę.